I wychowawczy, ale jednocześnie jakby sanatorium dla ludzi. I tak się stało. W 26 roku już rozpoczęto budowę. W 29 roku poświęcenie było budynków, oddano je pod patrona świętej Teresy Dzieciątka Jezus. Ale w tym czasie, mając kontakty, ksiądz Józef Czarnecki, dzięki pomocy generała Hallera, który był spokrewniony ze służbą Bożą Bożeńską, wybudowano tutaj wodociąg, nad ojcem jest daleko w lesie źródło, doprowadzono do Siwcówki, bo Siwcówka miała tylko jedną studnię, z której wszyscy czerpali wodę. I tak w 29 roku było poświęcenie. Tak wyglądał ten dom, który teraz widzicie, blachą kryty. Było to wielkie wydarzenie, ponieważ był starosta, byli przedstawiciele z ministerstwa, było dużo kapłanów, a ludność, jak mówiono, po prostu płakała z wielkiej radości, bo mówili, wreszcie Pan Jezus będzie mieszkał z nami. Kundusia była na tej wielkiej uroczystości i jest kamień węgielny, w którym jest wpisano akt lekcyjny, że fundatorami jest ksiądz Józef Czarnecki, Michał Siwiec, Kunegunda Siwiec i Anna Czarnecka, siostra księdza. I od tej pory już codziennie była odprawiana msza święta. Ale wszyscy widzieli głębokie życie Kundusi. Ona nikomu nie zdradzała, choć ludzie dużo zaczęli na ten temat mówić. W 1937 roku do Stryszawy przyjechał na leczenie, trochę na odpoczynek, ksiądz Bronisław Bartkowski, brat pani Franciszki Bartkowskiej. Był chory. I tutaj go zastała wojna. Tutaj mamy zdjęcie właśnie z pierwszego okresu, kiedy generał Haller w środku. Z lewej strony jest ksiądz Czarnecki, z prawej strony ksiądz Bronisław Bartkowski. Była to wizyta, w której uhonorowano, dziękowano generałowi Hallerowi, który był już na emeryturze, za te wszystkie dobrodziejstwa, ponieważ nie było tutaj drogi i dzięki wojsku generała Hallera zrobiono od tej głównej drogi drogę bitą. W 1937 roku, jak mówiłem, przyjechał ksiądz Bronisław Bartkowski, który zwrócił uwagę na wielką pobożność Kunegundy Siwiec. Spowiadała się często, w tamtych czasach spowiadała się czasami tylko 2 razy w roku. Kundusia potrzebowała tej spowiedzi częściej.
Jak mówią siostry, do Kundusi chodziło się bardzo chętnie. Siostry, co w niedzielę chodziły na takie rozmowy z nią, mówiły, że była jak matka. Bardzo troszczyła się o to nowe zgromadzenie, które nie potrafiło sobie jeszcze poradzić z tymi polami, które im ofiarowała z rodziną. A praca to była bardzo ciężka i do tej pory jest, tylko te pola teraz są nieuprawiane, a wówczas wszystko pracowano na ogół motykami, siano noszono na plecach. Tu niektóre osoby są, Teresa może na ten temat też nam coś powiedzieć, jak nosiła to siano. Więc była to ciężka praca, ale w sobotę po południu już u Siwców się nie pracowało. Było generalne czyszczenie, a niedziela należała dla Pana Boga. Po obiedzie rodzina się spotykała i były czytania duchowe. I co dziwne, Kundusia nie umiała pisać. Nauczyła się tylko czytać. Jej brat Michał umiał czytać, pisać. Kundusia wyjaśniała trudniejsze fragmenty książek, biografii świętych. Właśnie rodzeństwu i tym, którzy przychodzili. W tym domu zastałem 20 pism katolickich. 20 pism katolickich. Rodzina na wsi, rodzina prosta. 20 pism katolickich czytali i pożyczali ludziom. Również założono taki szczegół, który zdumiał ludzi, bo brat Kundusi był bardzo otwarty, jeździł do Krakowa na, przypuszczam, że to były te dni Krakowa, tak jak teraz się obchodzi. Przywoził różne wiadomości stamtąd, lubił śpiewać, ale zawsze mówił, że nie ma z kim porozmawiać tutaj. Często jak pas owcy, mieli owcy dużo, owiec dużo, zastano go, że zapatrzony w niebo modli się. Ktoś kiedyś mówi, dlaczego tak wysoko? Przecież tam nie ma, podszedł bliżej, a Michał z rękoma wzniesionymi metr nad ziemią, zapatrzony w niebo, śpiewa psalmy jakieś. Taka była rodzina Kundusi. W 1942 roku, kiedy wybuchnęła wojna, ksiądz Bartkowski został już nie wyjechał z tych terenów. Na swoich terenach był na liście poszukiwanych do stracenia. Więc jak sam pisze, że Pan Bóg go tutaj ukrył. I w 1942 roku w rozmowie z siostrami, które mówiły, że swojemu stałemu spowiednikowi należy wyznać nie tylko słabości, grzechy, ale również łaski. Powiedział, ja o tym nic nie wiedziałam. I przy najbliższej spowiedzi wyznała księdzu, że od wielu, wielu lat słyszy w sobie głosy Pana Jezusa, Matki Bożej, świętej Teresy od Jezusa, świętej Teresy od Dzieciątka Jezus, świętego Józefa.
Bardzo dużo od Maryi, Matki Jezusa. Raz Boga Ojca i raz zapisał ksiądz później słowa anioła stróża. Ksiądz poddał próbie Kundusie. Poprosił, żeby się modliła w pewnej intencji, którą zna Bóg i on. Chodziło o nawrócenie człowieka, który od wielu lat nie spowiadał się, był alkoholikiem i były trudności w nim w osiedlu. Kundusia, nie wiedząc, o co się modli, modliła się i ksiądz, jak sam pisze, że było majowe nabożeństwo, dał termin 3 maja. Po nabożeństwie majowym ten człowiek nagle ksiądz zauważył, że jest pod chórem. Kiedy ksiądz skończył mszę świętą, a zawsze siadał jeszcze do konfesjonału, czekał na grzeszników, nagle ten człowiek wstał i podszedł do konfesjonału. Był to znak. Od tej pory ksiądz Bronisław zabronił Kundusi z kimkolwiek na temat swoich rozmów rozmawiać, natomiast nakazał sobie dawać sprawozdanie i zaczął czynić notatki. Dzięki temu powstały zapiski. Zapiski, które są, powiedziałbym, że takim wielkim katechizmem, jak uświęcać się w codzienności. Kiedy Kundusia miała jakieś nieporozumienia z sąsiadami gwałtownymi, ona nigdy się nie sprzeczała, ale były różne wystąpienia przeciwko niej, nieładne, delikatnie mówiąc. Pytała się, modliła się za tych ludzi bardzo, Pan Jezus jej powiedział: idź do strapionego, jakby nigdy nic nie zaszło, bo on jest bardzo zmartwiony, nie wie, co ma zrobić. Zachęcał do przebaczania. Prosił, żeby nie zajmowała się sprawami zewnętrznymi nadmiernie, ponieważ to rodzi niepokój. Powiedział: nie myśl o rzeczach przeszłych ani przyszłych, ponieważ to rodzi niepokój. Żyj dniem dzisiejszym, bo wszystko ode mnie zależy. Ani kroku nie możesz sama uczynić. Wszystko, co czynisz, czynisz ze mną i z moją matką. I znamienne słowa powiedział na początku, które ksiądz zapisał w 1942 roku. Życzeniem moim jest, abyś się bardziej zaprzyjaźniła z moją matką, ponieważ ona jest wszystkim dla wszystkich. Miej ją jakby własną, we wszystkim jej się radzi. I od tej pory Kundusia zaczęła kontemplować również życie Matki Bożej, naśladować ją.
W rozważaniach późniejszych ustalono, że nie naśladować Matkę Bożą, to znaczy być maryjnym. Matka Boża zawsze mówi, uczyń to, co powie mój syn. Nigdy nie zasłania Jezusa. Jeżeli my idziemy w góry, zawsze bierzemy dobrego przewodnika. Kiedy chcemy wejść na szczyt góry miłości, możemy wejść tam bardzo bezpiecznie z Matką Bożą, dlatego że ona nas osłoni od pokus, od fałszywej mistyki. Przeczytam takie świadectwo, które dała jedna z pań, które mówi od świadka, jak wyglądała Kundusia. Kundusię Siwiec poznałam w Sióstrze, kiedy w 1932 roku chodziłam do zakładu wychowawczego na kurs szycia prowadzony przez siostry Zmartwychwstanki. Widziałam ją również w kaplicy, a nieraz szłam do niej po coś, bo siostry mnie tam wysyłały. A czasem szłam bez potrzeby, tylko tak, aby z nią porozmawiać. Lubiłam Kundusię, bardzo ją szanowałam. Ona dała plac pod zakład, klasztor, kaplicę. Gdyby nie dała ziemi, to nic nie byłoby z żadnych pomysłów księdza Józefa. A tak to był pożytek dla wielu, wielu ludzi. W tamtych czasach ludzie bardzo to doceniali i szanowali Kundusię. Ona bardzo lubiła porozmawiać z młodymi ludźmi. Była bardzo miła. Cała wioska mówiła o niej z wielkim szacunkiem i z szacunkiem się do niej odnosili młodzi i starzy. Ona była bardzo religijna. Wszyscy o niej mówili, wciąż się słyszało. Kundusia mówiła, Kundusia dała, Kundusia to, Kundusia tamto. Siostry zakonne zmartwychwstanki też o niej mówiły z wielkim szacunkiem. Była ofiarodawczynią i stąd i wdzięczność. Imię Kundusi było na ustach świeckich i zakonnych. Nie pamiętam treści rozmów, jakie prowadziłam z Kundusią, ale pamiętam, że lubiłam tam pójść, choć byłam przecież młodą kilkunastoletnią dziewczyną, a ona była już starszą kobietą. Kundusia dla ludzi nie udzielała się, to znaczy nie chodziła po domach. Była w swoim domu, była w kaplicy często, przechodząc wstępowała, przyklękała. Nie przeszła koło kaplicy, aby nie przyklęknąć. Ale dla wszystkich była bardzo uprzejma, była bardzo skromna i spokojna. I uśmiech nie schodził z jej ust. To ją wyróżniało spośród innych. Bo zewnętrznie niczym się nie różniła. Szła cicho przez życie, a była na ustach wszystkich. I wszyscy ją szanowali. I tak jest do dzisiaj. Ci, co ją znali, często ją wspominają.
Ja to niedawno z mężem rozmawiałam o niej. Gdyby nie ona, klasztoru, kursów nie byłoby. Ksiądz Dziewoński, kiedy z ambony zapowiedział, że będzie kurs, że będzie budowa, ludzie